Dzięki śliczne wszystkim, kłaniam się, Papkin C D Action. Cześć, z tej strony Papkin. Dzisiaj będziemy rozpakować specjalną edycję Quantum Breaka, która nie dość, że jest bardzo bogata, co zaraz zaświadczę, to jeszcze jest okazją dla ludzi, którzy nie mają Windowsa dziesięć, żeby w ogóle się z grą zapoznać. Przypomnijmy, że edycja ta została wydana właśnie w związku z tym, że Microsoft udostępnił grę również na Steamie i mogą w nią pocinać teraz użytkownicy Windowsa siedem, Windowsa osiem i Windowsa dziesięć. Kosztuje to to sto czterdzieści złotych około. I nie jest to zły wybór. Przy okazji niejako, ponieważ mamy w redakcji Gapcia w postaci Crossa, będziemy rozpakować też jego zakupy, które zostawił, e, proszę ja was, e, w tejże sali. Przypomnijmy, że Quantum Break to jest gra twórców Alana Wake'a i Maxa Payne'a, e, która to gra opowiada o e, Jacku Joyce'ie, e, który to zupełnym e, zbiegiem okoliczności wchodzi w posiadanie mocy zakrzywiania kontinuum. Fabułka jest bardzo głupia, natomiast jest to całkiem satysfakcjonujący shooter, w którym grają ten gość z X-Menów, ten gość z Gry o Tron, ten gość z The Wire, no i jest szaman, który zakrapia sobie do oczu czas, soundtrack Nicka Cave'a, generalnie są jakieś zalety. Co my tutaj mamy? No mamy tutaj informację o tym, że czas jest potęgą i wewnątrz znajdujemy, tak jest, korporacja Monar, która znana jest również w Polsce miłośnikom używek wszelakich, przygotowała dla nas bogate sześciopłytowe wydanie. Na czterech płytach z grą znajduje się, znaczy no, na czterech płytach znajduje się gra. Natomiast y, trzy kolejne to tak. Niespodzianka, jedna z nich, nie będę ich wyciągał, ponieważ mam tylko jedną rękę i nie chcę zniszczyć tego bogatego, przepięknego wydania, które dostarczył nam bodaj C D E P. Na jednej z nich znajduje się jeszcze gra. Kolejne to jest soundtrack oraz y, na Blu-rayu można sobie obejrzeć y, kulisy produkcji. Ponadto, y, nie wiem dlaczego, co prawda mają tylko jednego arta, no ale już niech będzie. Dostajemy bardzo obszerne kompendium, z którego dowiadujemy się coś niecoś na temat okoliczności powstania gry, a także co nieco na temat przeszłości studia, które dało nam kiedyś dwie znakomite powieści noir, to jest Maxa Payne'a. No i Alana Wake'a, czyli adaptacji dowolnej książki Stephena Kinga, bo większość książek Stephena Kinga toczy się w Maine i ma taki właśnie kameralny urok. Jak widzicie, jest tutaj sporo materiałów produkcyjnych, zdjęcia, bla, bla, bla. No, generalnie to, co powinno znaleźć w takiej książeczce, tylko jest ładnie zeszytowo wydana. Tymczasem, może nie będę przekrzywiał kamery, Cross kupił sobie paprykę czerwoną, tylko czerwoną, więc nie zrobi z tego nawet dobrego lecza, ale ma też nieco nektarynek. Także, żeby zrównoważyć nieco dietę, zakupił banany, które to banany bardzo dobrze sprawdzają się jako posiłek po siłowni, na którą to Cross odgraża się, że będzie chodził. I cytryny, gdyż życie zasadniczo ostatnio daje mu cytryny i miejmy nadzieję, że zrobi z nich lemoniadę. Co znajdujemy jeszcze w pudełku z Quantum Breakiem? Bardzo klasyczną instrukcję, taką wiecie, staroszkolną, z klawiszologią, co może być względnie przydatne, gdyż ja pamiętam, że kiedy ogrywałem tę grę i wystawiłem jej sześć na dziesięć i bardzo płakałem, że jedyną grą A A A, którą dostaję w ciągu całego roku do recenzji, jest właśnie Quantum Bre-, Quantum Break, nawet powiem to po polsku, chociaż gra nie jest spolonizowana. Eee, tak, no mamy tutaj, nawet nie ma kodu na Steam, więc nikt sobie nie spisze. Eee, oraz plakat z tym jedynym artem, który najwidoczniej został przygotowywany na potrzeby promocji. Tylko możemy go zawiesić, tenże art, pionowo bądź poziomo. Ponadto w zakupach Crossa znajdujemy rękawiczki. E, kolega e, może się teraz z czystym sumieniem zająć myciem naczyń, kiedy ja byłem jego współlokatorem, nie zajmował się tym ani razu. W ogóle jestem zdziwiony, że ma tutaj paprykę, bo też nie pamiętam, żeby chociaż raz zajmował się gotowaniem, no ale być może jego kobieta tak na niego wpłynęła. Oraz zeszyt z y, dzikim zwierzem. E, szczerze powiedziawszy, e, jest to zeszyt w kratkę, e, duży format. E, wydaje się dość przydatny w intensywnym dziennikarskim trybie życia kolegi redaktora Aleksandra Krosa-Borszewskiego. Oraz Jezu, ryż tajski. Naprawdę on się zamierza zdrowo odżywiać. Zestawu dopełniają kolejne zeszyty, których nie będę wykładał. Powiem tylko, że zauważyłem kątem oka, że jeden z tych zeszytów jest w linie. Z mojej strony to tyle. Jeżeli zamierzacie zagrać w grę, w której czas jest, tu cytat, jajkiem, jakie właśnie się rozbiło, nie ma lepszej ku temu okazji. Teraz powinno nastąpić dramatyczne cięcie. Espek, błagam cię, złóż to pięknie i pamiętaj o tym, żeby włożyć tutaj... O, możesz też włożyć jakiś motyw z y, Nieśmiertelnego, albo ja wiem, Terminatora, Terminatora, ale koniecznie dwójeczki.
No problemo.
Dzięki śliczne wszystkim, kłaniam się, Papkin C D Action.
Hasta la vista, baby.